Gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, naszym hymnem stań się, pragnieniem naszym bądź. I wszyscy. Ave Maryja, woła cały świat.
Ave Maryja, Matka Boga
i nas.
Ave Maryja, woła cały świat. Ave Maryja, Matko
Boga i nas.
Raz, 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 dwa, trzy, cztery, lewa, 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 poszło szybko. To słuchajcie, musimy chyba jakieś brawo zrobić dla Praszki, ona jeszcze może śpi, a może już nie. Więc słuchajcie, może zobaczmy, czy mamy prawą i lewą rękę i brawo dla Praszki. Z tego domu, z którego wychodzi. Hej, hej. Hej, hej, hej. A coś nie